Witam panów, witam państwa i czas na politykę zagraniczną. Panie premierze, pan odpowiada pierwszy. Jaka była do tej pory polityka zagraniczna? Czy była na kolanach, czy była dziadowska? Komu się kłaniał minister spraw zagranicznych był Władysław Bartoszewski? Którzy z ministrów spraw zagranicznych byli sowieckimi agentami? Skoro pan mówi o wizycie pana prezydenta byłego w Moskwie, czy podtrzymuje pan to, co kiedyś pan powiedział, że jest teczka w Moskwie Aleksandra Kwaśniewskiego i czy Aleksander Kwaśniewski wie o tym, że jest jego teczka w Moskwie? Pan premier.
Więc, panie redaktor, była rzeczywiście polityka wielkiego kompleksu niższości i znakomicie to opisał pan minister Bartoszewski, mówiąc, że Polska to jest taka brzydka panna bez posagu, która się musi koniecznie do wszystkich ładnie uśmiechać, bo w przeciwnym razie nie ma żadnych szans. Powtarzam, to są słowa ministra Bartoszewskiego. Już powiedzmy sobie spuszczę litościwie zasłonę milczenia nad tym, kto się komu kłaniał, to na niektórych filmach można zobaczyć. Co do teczki, co do teczki pana prezydenta Kwaśniewskiego, to jako wieloletni funkcjonariusz władzy P Z P R-owskiej, wysoki funkcjonariusz, z całą pewnością ma teczkę w Moskwie, sam o tym świetnie wie. Tak to dobrze nie było, tak to dobrze nie było w tym systemie, żeby ktoś taki nie miał teczki w Moskwie. I ja wtedy, ja wtedy bardzo zdziwiony pańskimi decyzjami co do wizyty w Moskwie, rzeczywiście do tego się odwoływałem.
Pan mnie przecenia chyba jednak. Pan mnie przecenia.
Nie przeceniam pana, widziałem pana przy okrągłym stole, tam przed panem na baczność stawali, pan należał do najważniejszych ludzi już wtedy, no.
No bo bardzo inteligentny byłem.
A tak?
Ale, przepraszam, nie odpowiedział mi pan na pytanie, panie premierze, który z ministrów był agentem
No ja nie wiem, ja nie, ja nie, ja, ja nie
Ej, no.
sowieckim?
zauważ, ja nie zauważyłem, ja nie, nie, ja nie zauważyłem, żeby ten system dobierał wedle inteligencji.
Nie zauważył pan mojej inteligencji, rozumiem.
No nie, nie, nie zauważyłem. Zupełnie. Panie ministrze, jeżeli chodzi...
Panie premierze, przepraszam, nie odpowiedział mi pan na pytanie, który z ministrów spraw zagranicznych był agentem sowieckim?
Pani redaktor, proszę o to zapytać pana Macierewicza.
Ale to pana minister. Teraz odpowiada Aleksander Kwaśniewski.
Nie, więc drodzy Państwo, ponieważ ten program zaczyna przypominać takie typowe telewizyjne show i przestajemy być do końca poważni, to w tej sprawie ja chcę powiedzieć z najwyższą powagą. Otóż słowa pana Macierewicza, które ja akurat miałem okazję e, słyszeć, kiedy byłem w Stanach i miałem rozmowy z poważnymi amerykańskimi partnerami, to jest po prostu skandal, dowód zupełnej nieodpowiedzialności i braku elementarnego szacunku dla Polski. Ja już nie mówię o ludziach. Kiedy pytano mnie o...
Kiedy pytano mnie, czy to możliwe, moja odpowiedź była jedna. Współpracowałem z tymi ludźmi od ministra z całą mocą i z całą odpowiedzialnością. Oni wyprowadzili wojska radzieckie z Polski, oni doprowadzili do wejścia Polski w do NATO, oni doprowadzili do tego, że zakończyliśmy z sukcesem negocjacje w Unii Europejskiej, oni doprowadzili do ułożenia stosunków z naszymi partnerami regionalnymi, oni pomogli w rozwiązaniu kryzysu na Ukrainie. Ja już na, zauważę, że pan nie mówi o sobie, bo mi nie wypada, bo jestem skromny i czekam na te dobre słowa, które pan o mnie powie. Ale uważam, uważam, że mówienie takich rzeczy o Polsce, polskiej polityce zagranicznej, które pan wypowiada, jest po prostu nie dość, że niesprawiedliwe, bo to jest za słabe słowo. To jest po prostu niewłaściwe z punktu widzenia długoterminowego interesu Polski. Polska, niech pan popatrzy na cele strategiczne, które osiągnęliśmy. Osiągnęliśmy je wszystkie. To był dopiero wielki sukces.
Teraz czas się pana skończył i zadaję panu pytanie. Pytanie do byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i do premiera, tylko odpowiada najpierw pan prezydent. Czy powinno się ośmieszać Polskę na, na arenie międzynarodowej, nawet jak się nie jest politykiem czynnym? Czy politycy powinni krytykować, politycy powinni krytykować rządzących w prasie zagranicznej, chociaż mają takie możliwości w Polsce? Czy powinni osłabiać nasz wizerunek? I za co pan ceni Jarosława Kaczyńskiego, a za co pan ceni Aleksandra Kwaśniewskiego na arenie międzynarodowej?
Ja rozumiem, że w pierwszej części pytania pani wyraźnie pije do mnie.
To pan powinien wiedzieć.
Eee, dobrze, ja to powiem. Więc ja pani powiem tak, ja nie chcę usprawiedliwiać żadnej z gaf, którą popełniłem i mogę tylko jeszcze raz wyrazić z tego powodu żal w stosunku szczególnie do mojej żony i najbliższych. Choć biorąc pod uwagę lata całe, kiedy jestem w polityce, zdarzało się to stosunkowo na szczęście bardzo, bardzo rzadko, ale oczywiście każdego takiego faktu żałuję. Żałuję, żeby była jasność i, i myślę, że nie ma co dalej o tym dyskutować, bo nie ja dzisiaj kandyduję gdziekolwiek. Natomiast y, uważam, że zupełnie drugą kwestią, poważniejszą, jest zakres debaty, którą my prowadzimy w Polsce i za granicą, a która dotyczy spraw naszych. Otóż to, co, z czym się nie zgadzam, to jest wytwarzanie przez pana premiera takiego poczucia jakby zamknięcia, gdy chodzi o poważną dyskusję o Polsce poza, poza Polską. Po pierwsze, jesteśmy w świecie otwartym, wszystko i tak jest i krajowe, i zagraniczne. A po drugie, my nie możemy na przykład rozmawiać w Unii Europejskiej, będąc członkami Unii Europejskiej i starając się być ważnym krajem w Unii Europejskiej, żeby nie dyskutować otwarcie, bez właśnie kompleksów, bez jakichkolwiek ograniczeń o tym, co dzieje się w Polsce, co dzieje się we Francji, co dzieje się w Niemczech, co dzieje się w Wielkiej Brytanii.
Czas się pana kończy. Za co pan ceni Jarosława Kaczyńskiego?
Nie, już przestańcie z tym, że czas mój się kończy, bo ja prezydentem przestałem być blisko dwa lata temu, natomiast ja was wszystkich informuję, mój...
No tak, dziesięć sekund. Ale przepraszam, są takie reguły gry.
Ale mój czas się zaczyna, to jest bardzo ważne przesłanie tego programu. Otóż y, Otóż cenię Jarosława Kaczyńskiego za niewątpliwie inteligencję oraz niewątpliwie fakt, że dysponuje programem politycznym, z którym się całkowicie nie zgadzam, ale go ma.
No chyba że pan oddaje czas.
No to jest... Nie będę, nie będę mówił, że nie.
Odpowiada e, premier Jarosław Kaczyński.
Dziękuję, więc y, jeśli chodzi o przedstawienie Polski na zewnątrz, to tego się nie da oderwać od tego poprzedniego pytania. No, panie prezydencie, po pańskich ostatnich gafach, jak to pan jest łaskaw określać, no, pan jako krytyk czegokolwiek, co się robi w Polsce w polityce zagranicznej, jest łagodnie mówiąc całkowicie niewiarygodny, bo jeżeli pan wzywa Niemców do ostrej polityki wobec Polski, to wybaczy pan, ale pan jakby wypada z pewnego kręgu.
No ale pan, pan, pan czytał niewłaściwe artykuły.
No, zupełnie właściwe, zupełnie właściwe, zupełnie właściwe, no ale pan nie jest w stanie nawet tutaj milczeć, jakie pan ma kwalifikacje polityczne, szczególnie dyplomatyczne, jak pan nie potrafi wysłuchać tego, co ktoś inny mówi.
No zupełnie niewłaściwe. No nie.
Nie chodzi o to, żeby czegoś krytykować czy krytykować. Chodzi o to, żeby nie tworzyć, a pierwszy raz to już było za czasów rządu Olszewskiego, całkowicie fałszywego obrazu Polski. Polski, gdzie jest zagrożona demokracja, gdzie jak za czasów Olszewskiego jest czarna dziura gospodarcza, chociaż wtedy w ogóle Polska zaczęła się rozwijać, zaczął wzrastać P K B, żeby nie tworzyć takiej sytuacji, że jak my, nie my rządzimy, to kompromitujemy Polskę na zewnątrz, bo to jest w Polsce rzeczywiście tradycja silna.
To nieprawda.
Ja nie chcę już wymieniać tych podstawowych, że tak powiem, etapów rozbudowy tej tradycji. Pan z nią w pewnej części swojego życia miał coś wspólnego, zaraz powiem, coś wspólnego i tym bardziej się pan powinien pilnować jako były P Z P R-owiec.
Przepraszam, i teraz czas na e, dobre słowo albo złe.
A jeżeli chodzi o to, za co pana cenię, otóż za to, co pan zrobił na Ukrainie.
Dziękuję bardzo.
Teraz pytanie do pana premiera Kaczyńskiego, do pana prezydenta Kwaśniewskiego, byłego. Panie premierze, czy wolno kpić z byłego więźnia Oświęcimia? Czy można kpić z Władysława Bartoszewskiego, który jest postacią pomnikową? Kto załatwił odszkodowania dla robotników przymusowo pracujących w Niemczech? Czy to jest polityka na kolanach? Dzięki komu mamy słynną Niceę? Czy to jest polityka na kolanach? Kto miał najdłuższe wystąpienie w dziewięćdziesiątym piątym roku w Bundestagu? Ile ono trwało? Który z polityków, jako jedyny, czterech tylko polityków przemawiało przed kongresem, który z polityków przemawiał przed kongresem amerykańskim? Bardzo proszę.
Znaczy, gdyby mi pani wyjaśniła, na czym polegają te kpiny, bo każdego można krytykować, bo to jest tak, że w życiu polityków, jak i w ogóle w życiu ludzi zdarzają się momenty dobre i złe. I za dobre trzeba chwalić, za złe, nawet jeżeli jest to osoba bardzo godna, trzeba krytykować.
Przepraszam, kłanianie się w pas oznacza, że jest lokajem, był czyimś lokajem, tak to zrozumiałam.
Otóż, no ale to jest pani interpretacja. Ja po prostu stwierdzam, ja to stwierdzam po prostu wedle faktów empirycznych.
To proszę powiedzieć komu?
e, faktów empirycznych. To jest sprawa pierwsza.
Niemcom, Amerykanom, Francuzom.
Po drugie, po, ale pani mi nie daje nic powiedzieć.
Proszę.
Powtarzam, my z nikogo nie kpimy, my po prostu opisujemy tą politykę, powtarzam jeszcze raz, znakomicie opisaną przez pana Bartoszewskiego, jako politykę błędną, niedobrą, przynoszącą Polsce szkody.
Przepraszam.
Bo oczywiście z Polski wyprowadzono wojska radzieckie, ale z jakiego kraju, panie prezydencie, ich nie wyprowadzono? I to z innych wyprowadzono je wcześniej niż z Polski. Polskę przyjęto do NATO, ale jakiego kraju z tego kręgu, łącznie z państwem Mečiara, czyli Słowacją, do NATO nie, przy, nie przyjęto.
No ale dzięki czyim też czyjemu współdziałaniu przyjęto?
No ale pan bez przerwy to samo, no pan nie wytrzymuje,
Nie.
Teraz
pan rozumie, że siła moich argumentów jest taka, że pan nie ma żadnych, pan nie ma żadnych szans. No. Krótko mówiąc, panie redaktor, my bardzo szanujemy pana profesora Bartoszewskiego, natomiast widzimy, że złe obyczaje niestety się szerzą i są zaraźliwe i to nas bardzo martwi. Dziękuję bardzo.
i teraz.